Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Diablo 2 Middle Earth. Poprzednio przechodziliśmy grobowce Talasza i teraz też to będziemy robić, czyli dokładnie to co odcinek temu, również pod względem tej kwestii. Nic się nie zmieniło wielkiego. Tyle, że zmieniłem buty zamiast regeneracji to życie. Więc tak, tu mamy życie, tu mamy życie, tu mamy życie. Później możemy to zmienić na regenerację. Tylko że tu jest, no liczmy nawet najmniej, tak? 21. Plus 90. Nie, to życie, życie. Czyli 21, 48, prawie 50 i 70 gdzieś około. Byśmy mieli 70 życia mniej, ale byśmy mieli regenerację około 15 punktów co sekundę. Właściwie to odnowienie życia 5, no ale 3 grobowce. Raz, dwa, trzy. Jestem przy kolejnym, to jest gwiazdka właściwie. Omijamy, są jeszcze kolejne 3. 3. Właśnie. I wchodzimy do tego. Tu nie mamy gdzie uciec. Musimy uważać, aby nas nie okrążyli. Najemniku, chodź! Będziemy tu walczyć przy samych drzwiach. O, przy wyjściu bardzo rozsądnie. Troszkę nas okrążyli, ale nie ma ich tak dużo, więc poradzimy coś na to. O, właśnie. Talizman z zimna mi wypadł, dzięki czemu zamrażam przeciwników obrażeń. Nie ma 3-8. Nie są one duże, ale to się przydaje. Wytrącam z równowagi. Inne tam. Na tą wieżę to idealny żywioł. Przeciwieństwo ognia to woda, a nie zimno czy lód, ale powiedzmy, że przeciwieństwem lodu jest lawa czy magma.
Kolumnady. Raczej gdy jest ta wieżyczka, no to nie ma rozgałęzienia, jest po prostu tunel. Tam jak coś zostało, to jeszcze później weźmiemy. Chyba że się tak dziwnie połączy. To może być końcówka, może być tu złota skrzynka lub nie. Padła mi runa, nie myślcie, że to kostka Horadrimów czy coś innego. No ale taki jest dźwięk soczysty, że no raczej tego nie pomylimy z niczym innym i usłyszymy, nie tak jak czasami z runami bywa.
I can't carry anymore.
Wypakowałem. To były dwie runy. Aha, może jeden klejnocik, jak się wydawał. No ale ewidentnie runa była. On też zimno, a ja tu z zimnem kiepsko. Więc byłem przykładem przeciwnika zaklęte zimno, ale kiepska odporność na zimno.
I am overburdened.
Czasami bywają takie wyjątki. You want bierzemy. Jest tylko jedna runa. Minus 20, 10 do siły, odporność na ogień. Tu regeneracja many. Odporność na błyskawice. Ciekawe. Odnowienie życia jest też. I odporność na zimno. Ciekawa. Runa. Słowa runiczne mogą mieć o wiele bardziej ciekawy efekt, chociaż raczej taki sam, gdyż wątpię, że coś zmienili, bo nie dałoby się chyba odbicia lustrzanego zrobić tych efektów, jak na podstawie wcześniej... Zaraz, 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 zaraz. Miejsce na dysku się kończy, czy o co chodzi? Jakoś tak dziwnie. Wątpię, żeby było za dużo efektów przy przeciwniku, przecież to Diablo 2, stary mod. Może się przekonamy, o co chodzi.
Może się coś nie załadowało, gdyż teraz jest dobrze. Dobrze jest. Czyli to ci są bossami. Najemnik? Zginął, no nie. Musimy się oczywiście po niego wrócić i skorzystamy również z naprawy broni. Takie coś jeszcze zrobimy, żeby wolniej spadało. Chociaż nie wiem, czy teraz nie będzie szybciej. No przetestujemy zaraz i będziemy wiedzieli. Najemnik na truciznę ma odporność najwyższą, więc nie powinno być problemu. O, wielkie grupy. Może być problem. Tak bywa. Amulet, słyszałem. Bossa raczej żadnego nie ma tutaj. Dobrze więc. Pojedynczy przeciwnik, wysokopoziomowe urny. No ale w tym modzie ich nie ma. A poza tym były trzy, nie dwie. Obok siebie. Jednopokojowe. Znaczy ciężko to nazwać pokojem sale. Jednopomieszczeniowe strony. Tu akurat będzie więcej niż jedno. Rubin ze skazu, no na szczęście już lepsze wypadają. No lepiej z tym z zimnem idzie. Jakby radzę sobie pozytywniej z ich obroną.
To może się skończyć takim właśnie przejściem donikąd. No i chyba wszystko na to wskazuje. Tak też jest. Myślałem, że trochę dłuższy ten tunel, ale jak widać nie. Co najmniej dwa grobowce przejdziemy w tym odcinku. Wątpię, że może być mniejszy od tego. To nie jest kamienny grobowiec na poziomie drugim. Błyskawica to nie mój ulubiony żywioł. Eteryczna to nie będzie dużo warta. Raczej tarcza kościana też bez umiejętności. Nie dają rady z regeneracją. Odwrót, odwrót, rozciągnięcie. I wracamy. O, to boss nawet. Może wreszcie jakaś legenda mi wypadnie. Coś z zimnym chyba boss miał. Gdyż ciężko mi się przebić. Najemnik jakoś stoi, choć nie bryluje. Drugi boss. Nie, to czempioni. No ale powiedzmy jak drugi boss. Coś tak jakby.
I am overburdened.
Zobaczymy co z kostki. O dziwo jeszcze na razie wszystko. Sporo tych mikstur zostało zużytych, dlatego...
I can't carry anymore.
O, ale jeden pierścień więcej to już za dużo. Dobrze, aha, przegapiłem urnę. Jedną, drugą, trzecią, czwartą. No dobrze, dalej więc. Tu będzie długi korytarz, jak zazwyczaj. Nic się nie zmieniło. To już raczej końcowa sala. Wolałbym się cofnąć.
Odporność na błyskawicę 61. Widzicie? Jeszcze za mało. 61 odporności na tym etapie nie daje sobie rady. To niedopuszczalne. No dobra, idziemy dalej. Kolejna strona. Na razie jest mniejszy grobowiec po dwóch stronach niż tamten. Ale nie było kolumnady i to pewnie jeszcze z rozgałęzieniem. Najemnik został sam, dlatego już mu pomagam. Odciążę trochę przeciwników. Chciałbym się dostać do bossa, już on będzie wskrzeszał tamtych. Teraz będzie zajęty mną. I może się uda, no silne. Jest zwycięstwo! Teraz trochę przedmiotów pozbieramy. Poregenerujemy sobie. I dalej. A, tu jest jeszcze taka zbroja. Cenna.
I am overburdened.
Tu tak. Samo tylko, że nie mieszczę. To nie jest końcowa lokacja. Ta mini. Jednak osobna. O, tu już się inaczej nazywają chyba. Tak. Starożytni Horadrimowie.
Tak, to już zwieńczenie. No i kolejny grobowiec. Jak tam z tym Talaraszem wyjdzie, to nie wiem. Ale mi się wydaje, że idealnie 20. Oczywiście on jest większy od Ra, tylko kwestia jak bardzo. Znaczy jako 10% czy 20%. No to niewiele. A zazwyczaj nie jest sporo większy. Znaczy ten z Ra mógł być mniejszy chyba. Ale nie był. I kolejny teraz. Jest ich wszystkich 7 czy 6? 7. No więc połowę przyjdziemy prawie w tym odcinku. I wchodzimy. Co tutaj wypadnie? Najemnik oczywiście sobie poradzi. On jest wydajny. A gdzie ta mała mikstura życia? Chcę ją zużyć jak najszybciej. Poziom 23 się powoli zbliża. Myślę, że dam radę zdobyć w tym akcie. A może nawet 23,5? Już widzę, że to jest większe. Już jeszcze ma tu łącznik. Ma tu ma. Słodna zbroja, napierśnik rzucamy, nie ma miejsca. Widzicie, coś mi wzbrania przed tym, żebym go wziął. No i mamy finał tej strony. Dobrze, tam raczej na końcu już nikogo nie ma. Znaczy niczego, gdyż to potwory to nie ludzie. Przynajmniej w tym przypadku.
O, tam jeszcze ktoś, raczej nie boss. Gdyż najemnik nie doznał sporego ubytku zdrowia. Rozgałęzienie czy kolumnada? U mnie zimnym kiepsko 16, ale jest na szczęście tam mikstura, więc Duriel nie straszny. Kiedyś się o tym nie wiedziało i trzeba było jakoś tą odporność uzyskać. Zazwyczaj 30 a 40 to był maks. I ciężko szło. Przesuwamy się, kolejny boss. Jestem chroniony za filarem. Jakiś negatywny efekt jest, tak. Złota skrzynka ilu bossów? Obstawiajcie. Teraz niestety mamy niekorzystną aurę, chyba zwiększenie obrażeń zadawanych w nas, więc więcej tracimy. Można nasłuchiwać, czy już był boss, ja go nie widziałem, więc raczej nie. Tak, tu jest grupka. Najemnik ją rozpracuje, ja mu tylko pomogę. Zobaczymy, ile wytrzymałości. 4, 13. A jeszcze mogę poatakować zbyt odważnie. Z tym zaklętym ogniem sobie poczyniłem. No i dobrze, przed nami właściwy grobowiec Tarasza. Spotykamy się w mieście i tutaj odcinek ulega zakończeniu. Myślę więc, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!